Siemka, z tej strony Wibacka, to będzie krótka recenzja kostki gear cube. Zapraszam. Zakupiłem tę kostkę u Speedcube'a za około trzydzieści złotych. No i dostałem ją bez pudełeczka, było tylko zawinięta w folię i dostałem ją w woreczku. Kostka kosztowała mnie około trzydzieści złotych. Jest to dobra cena jak na taką kostkę, jest ona naprawdę fajna. Jeśli chodzi o naklejki, są naprawdę do dobrej jakości, tylko mogłyby być jeszcze tutaj na tych innych elementach, ale da się żyć. No, jeśli chodzi o poruszanie się kostki, to najciekawsze to trzeba poruszać o sto osiemdziesiąt stopni, wtedy możemy zrobić kolejny ruch, ponieważ gdy zrobimy ruch o dziewięćdziesiąt stopni, to tutaj nie da się ruszyć, gdyż ta ściana blokuje to. Poziom trudności kostki jest naprawdę mały, kostka jest banalnie prosta, można ją ułożyć nawet bez poradników, tak po prostu kręcąc. Udało się to mojemu koledze na lekcji. No ale poradniki oczywiście na internecie są, dlatego nie będę go robić. Jeśli chodzi o sposób układania kostki, to najpierw tworzymy te dwa narożniki, aby do siebie pasowały. Później wszystkie nam się złączą, potem robimy, yy, dopasowujemy te narożniki do centra, potem algorytmem zamieniamy te krawędzie, no i kosteczka jest ułożona. Yy, kostka jest naprawdę fajna, jest ona jedną z ulubionych moich kostek. Yy, naprawdę przyjemnie się układa, po nasmarowaniu smarem chodzi naprawdę przyzwoicie. Miło się przy niej spędza czas i czasami jak ci się nudzi, to naprawdę mm, może zająć trochę czasu. To jest jedyny, mam taki mały minus, czasami krawędź może tak przeskoczyć, ale się nic nie dzieje, można to łatwo naprawić. Jeśli chodzi o układ kolorów, to jest on zamieniony pod tym względem, że zamiast białego jest tutaj zastosowany fioletowy, czyli najjaśniejszą warstwą jest żółty. No i tak to już wszystko jest normalnie. Tak więc to by było chyba na tyle. Łapkujcie, subskrybujcie, jeżeli film się spodobał i zapraszam oczywiście do innych filmów. Cześć!